Czy wejdziemy na zieloną ścieżkę trzech zielonych kuponów z rzędu? Przekonajmy się już dziś. Cześć wszystkim, Seba z tej strony, no i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale BETSIDE. Po dwóch zielonych kuponach z Ligi Mistrzów przyszedł czas na weekendowe granie, a weekendowe granie równa się Ligi Top 5. No, albo i Ekstraklasa, która niekoniecznie jest ligą Top 5. Zanim przejdę do kuponu, gramy go dzisiaj w Fortunie. Jeżeli nie macie tam jeszcze konta, no to link do założenia jest podany w opisie. Polecam się zainteresować, jest dosyć ciekawa, dosyć przyjemna promocja powitalna. A teraz czas na kupon. Tak jak wspominałem, piątek, weekend, no to wiadomo, że to jest ligowe granie, coś do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Mecze wieczorowe, bo wszystkie po godzinie 20. Zaczniemy sobie właśnie od tej naszej kochanej rodzimej ekstraklasy, meczu Korony Kielce z Widzewem Łódź. Bardzo, ale to bardzo ciekawe piątkowe spotkanie. Obydwa zespoły aktualnie w formie. Widzew, wznosząca forma, idą do góry. Ostatnie mecze wygrane, dosyć dobrze prezentowali się na boisku. Korona Kielce bardzo solidnie w tym sezonie. U siebie tym bardziej też bardzo dobrze będą grali. To może być spotkanie bardzo taktyczne. To może być spotkanie bardzo, nie chcę powiedzieć, że spokojne, ale takie wyczekujące na kontrę. Myślę, że te obydwa zespoły nie będą tutaj szły cios za cios, tylko będą spokojnie czekały na błędy przeciwników. Ja uważam, że Widzew z tego spotkania może wyjść zwycięsko, albo chociaż wywieźć ten jeden punkt z Kielc, dlatego poszedłem w Widzew z remisem po kursie 1,57. A drugim spotkaniem jest to już Liga Francuska, Lens kontra Reims. Gramy dzisiaj tylko dubla, także to jest drugie spotkanie, które nam zamyka ten kupon i poszedłem w czyste zwycięstwo gospodarzy. Choć nie jestem do końca pewny tego typu, bo jeżeli sobie spojrzymy na head to head albo chociaż no na formy jednej, drugiej drużyny, Reims dosyć dużo remisuje, Lens jest w dobrej formie, no bo wygrywa. Jeżeli spojrzymy sobie na head to head obu dwóch tych drużyn, no to Lens zawsze wygrywa, czy to jest 2-0, czy to jest 3-2. No i właśnie to mnie głównie skusiło do tego, aby pójść w czyste zwycięstwo gospodarzy, no i też w sumie kurs, bo to jest 1,60, gdzie do naszego dubla no po prostu robi to dobrą kumulację. Kupon widzicie teraz na ekranie, kurs mamy 2,51, gramy standardowo za stówkę, także mamy podwojenie naszej kwoty. To jest w sumie coś, na co mi zależy ostatnio w tych odcinkach, abyśmy sobie powoli nabijali, nabijali, nabijali to konto. No teraz mamy dwa zielone z rzędu. Zobaczymy, czy będzie trzecie. Zanim przejdę i zakończę ten odcinek, będzie mi miło, jeżeli zostawicie subskrypcję na tym kanale, łapkę w górę oraz komentarz, co wygracie na piątkowe mecze ligowe. A teraz czas na konkurs. Jeżeli konkurs chodzi, no to będzie standard. 5 najszybszych osób zgarnie po 20 zł do bukmachera Fortuna. A o co bym Was poprosił? A poprosiłbym Was o dokładną liczbę żółtych kartek w meczu Korony Kielce z Widzewem Łódź. To było na tyle, trzymajcie się i cześć!